24 października w Ełku. Twój drugi pojedynek jesienią, trzeci po tej długiej przerwie spowodowanej kontuzją ręki. No i po tej walce w Radomiu nie ukrywałeś, że nie byłeś zadowolony z tego, jak ręka się sprawowała podczas tego pojedynku. Zatem co po tej walce się działo? Czy były wykonywane jakieś badania? No i jak ta ręka teraz funkcjonuje?
Znaczy, spodziewałem się, że będzie gorsza dyspozycja podczas tych treningów teraz. Jest nawet nieźle, zrobiłem badania. Lekarz powiedział, że to jest do 1,5 roku jeszcze będzie się zalewało tym płynem stawowym, bo to była dość poważna operacja. Dlatego mam jeszcze chwilę czasu na to, żeby to się zagoiło. No, mniej boli. Na pewno na walce byłem niezadowolony, nie tylko ze względu na tą rękę, ale też na moje poczucie dystansu, na ogólną dyspozycję, bo nie ukrywam, źle zrobiłem wagę do tego pojedynku. Jestem starym zawodnikiem, a jednak czasem takie fundamentalne i młode błędy po prostu popełniam, no ale uczę się cały czas i teraz na pewno takiego błędu nie zrobię. Jestem blisko limitu, utrzymuję go praktycznie przez cały miesiąc. Dobrze się czuję, jem normalnie, wartościowe rzeczy, dlatego teraz myślę, że będę pełen energii na tej walce, bo wtedy brakowało. Od trzeciej rundy praktycznie zostawały mi nogi, nie czułem dystansu. Też wracając do tego pojedynku, no to umiejętnie walczył z Majkutem, cały czas zachodził mi na prawą nogę, był nieźle przygotowany, śliski taki w tych swoich atakach, podobny miał styl trochę do mnie, a takie dwa podobne style to ciężko zrobić dobrą walkę. Teraz będzie inny przeciwnik, całkowicie z innym stylem, no i myślę, że będzie dużo ładniejsza walka.
Będziesz boksował z Szamilem Ismaiłowem, z którym początkowo właśnie w Radomiu miałeś walczyć. Ja nie wiem, czy oglądałem dobrego zawodnika, ale z tego researchu, który ja sobie zrobiłem, to mamy takiego bezwłosego, dosyć niskiego, agresywnie bijącego Rosjanina, tak? Który będzie z tobą walczył.
No, dokładnie. On jest wywodzący się z mieszanych sztuk walki, niski, frontalnie ustawiony, cały czas dążący do tego półdystansu, bo jednak jak jest niski zawodnik, to cały czas będzie na mnie napierał. No i myślę, że będzie lepsza walka na pewno niż z takim wysokim zawodnikiem. Ja jestem przyzwyczajony do walk z takimi niskimi zawodnikami, wiem jak z nimi walczyć. Też boksuję często na dystans, będę kontrował ciosami na dół, na górę. No i myślę, że będzie dobry pojedynek. To jest niebezpieczny zawodnik, bo na 12 walk ma 10 skończonych przed czasem. Będzie trzeba trzymać wysoko ręce, zwłaszcza tą lewą, bo on bije taki obszerny prawy cios. No i zobaczymy. No, po pierwszej rundzie będziemy wiedzieć, teraz na pewno 8 rund. Nie będzie to moja walka wieczoru, bo jednak z miesiąca na miesiąc nie powinno się takich walk wieczoru robić, to jest za duże obciążenie, ale na pewno przeciwnik będzie wymagający i doda troszeczkę tego doświadczenia do mojego rekordu.
No, Ismaiłow, z tego, co widziałem, to też potrafi zmieniać pozycję, zwłaszcza gdy mocno trafi, to wtedy chce trochę rywala zdezorientować, staje na pięściarza leworęcznego i atakuje. Zatem to jest naprawdę niebezpieczny rywal. Właśnie zastanawiam się, biorąc pod uwagę to, że boksowałeś miesiąc temu, to, że twoja ręka nie jest w 100%, Czy tak naprawdę to ryzyko jest warte tej gali?
Pewnie, że jest warte, trzeba ryzykować tak naprawdę, nie ma też co iść do tyłu. Każdy zawodnik, który wniesie troszeczkę tego doświadczenia cennego do moich walk, to trzeba robić takie walki po prostu, bo później jak wyjdzie się do zawodnika o na przykład 2 czy 3 klasy wyżej, to widać za dużą tą różnicę, a twarde pojedynki, różnie to w życiu bywa, prawda? Podczas walki może się taka kontuzja zdarzyć i też trzeba sobie z nimi zacząć radzić. Ismaiłow stoi właśnie tak frontalnie, tak jak zauważyłeś. On nie jest ustawiony typowo jak taki podstawy, jak w szkole tak uczą po prostu naszej bokserskiej, tylko jest cały czas do tego, żeby chycić na przykład w nogi albo coś takiego, dlatego łatwo mu też przychodzi zmiana tego na leworęcznego. No i zobaczymy, no myślę, że będzie okej. Ja jestem dobrze przygotowany, teraz podtrzymuję tylko tą formę, bo dobrze przygotowany to ja byłem na poprzednią walkę, tylko że ta waga mnie troszeczkę zdusiła, a teraz podtrzymuję tą formę cały czas, czuję na sparingach, że ta kondycja jest, wydolność jest, dlatego jestem gotowy na takiego zawodnika. Nie zrobi mi krzywdy, ja myślę, że moje doświadczenie jest na tyle bogate, że nie będzie potrafił zrobić mi krzywdę.
A dodatkową motywacją jest dla ciebie to, żeby jednak zatrzeć to złe wrażenie, które masz okazję zatrzeć dosyć szybko po tym słabym występie w Radomiu?
No dokładnie, sobie chcę udowodnić, że jednak, no bo zobacz jak to jest, no przygotowaliśmy się dość ciężko, cały czas wszystko przeszłem tak jak być powinno, a jeden malutki błąd zaprzepaścił wszystko praktycznie, co pracowałem od 3 czy 4 miesięcy. Ja byłem tak zły na siebie, że to jest no masakra dosłownie, byłem taki wkurzony, a no i jeden błąd, który po prostu sprowadził się do tego, że źle zrobiłem wagę, straciłem tej energii, nie mogłem pokazać tego, na co się tak naprawdę przygotowywałem. No i dlatego teraz będę chciał to pokazać. Teraz już wszystko wprowadziłem sobie bardzo ostry reżim treningowy, tak samo jem inne rzeczy niż wtedy. Ta dieta jest moja bardzo bogata, no i myślę, że będzie dobrze teraz.
No, po tej walce byłeś na tyle zły na siebie, że zacząłeś mówić, że nie wiesz, jak długo będziesz jeszcze boksował. Jakieś tak można było wnioskować, że myślisz nawet o zawieszeniu rękawic na kołku. Rozumiem, że przemyślałeś to sobie wszystko i raczej nie grozi ci pożegnanie się z ringiem w najbliższej przyszłości.
No, na razie nie grozi. Rozmawiałem z lekarzem i oni mi troszeczkę otuchy dodali, że ta ręka się jest w stanie się poskładać, bo jeśli ona będzie mnie boleć, no to ja nie widzę dalszego trenowania tak naprawdę i nie dawania z siebie 100%, prawda, bo robienie wszystko tak cząstkowo, no to jest nieopłacalne. Jeśli ta ręka naprawdę dojdzie do skutku, jest taka możliwość, tak mi lekarz powiedział, no to zaczekamy jeszcze chwilę. No i jak będzie ona zdrowa 100%, to wyjadę pewnie gdzieś za granicę, spróbować jakieś szanse o jakieś tytuły, no i bo do tego dążę, żeby się sprawdzić gdzieś na międzynarodowym ringu.